No działaj w końcu, sterto słomu!
Co ty tam masz, gangster?
Mój nowy wykrywacz smaru.
Wykrywacz smaru ulegnie autodestrukcji za 3, 2, 1.
Ostrożnie!
O, był nowiusieńki!
Z nową technologią trzeba bardzo uważać. Sam się o tym przekonałem, gdy stanąłem maska w maskę z łobuzem o nazwie Niszczycielski Rhinobot!
Juhu! Tak jest! Szybko jedź i w coś wiedź!
Rhinomite? Aleś ty urósł!
Ja jestem tu, a to Rhinobot 9000! To mój nowy przyjaciel! Groźny i bardzo duży! A co najlepsze, robi wszystko, co mu rozkażę!
Ja! Też chcę spróbować!
Nie! On jest mój!
Przecież go nie zepsuję!
Powiedziałem, że nie!
No weź, co ty!
Zepsułem to! Ba, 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 bu!
Ej!
Nie jest dobrze!
W tym czasie udzielałem Motosaurusowi ważnej lekcji z historii motoryzacji. Ten znak stoi, żeby upamiętnić jedno z moich największych osiągnięć.
Ba, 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 bu!
I właśnie został roztrzaskany na drobne kawałki.
Niech ktoś zatrzyma mojego Rhinobota! Nie mam nad nim kontroli! Ba, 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 bu!
Ej, kto tu zaprosił tego rozszalałego robota?
Przed nami jest pętla! Wjedźmy na nią i skaczmy!
Jazda, zanim ten koleś rozjedzie nas i wyspę!
Ej! Tylko ja mogę traktować Tiger Sharka jak przekąskę, rozumiesz? Za wolno! O! Najpierw to musisz mnie złapać! Krótko, zwięźle i na temat. Ja do niego pokaż, co potrafisz, a on mi na to roar.
A, Rex?
Wtedy mówię, podziwiaj te pułapki na niedźwiedzie, a pułapki na to hop, hop, hop. A na co wy wszyscy tak patrzycie? Ba, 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 bo.
Kiepsko to wyglądało. Nadszedł czas na użycie kilku prostych chwytów, by zatrzymać technologicznego giganta. Ej, odpalać silniki!
Może ty i masz jakieś modne szmery i bajery, ale na tej wyspie traki mają napęd na cztery! To jest mój teren! Więc tutaj gramy według moich zasad! Miazga! Bigfoot wygrywa! I tak oto zrozumieliśmy, że nowa zabawka nie ma żadnych szans ze starym, dobrym trakiem.
No raczej!
<laughs>